Jest czwartek, godzina dziesiąta. Massachusetts. <laughs> Manko, siemanko, moi drodzy widzowie. Słuchajcie, poprawiliśmy te kantóweczki, sobie ułożyliśmy, także nie ma dramatu, nie ma co dramatyzować w komentarzach typu nie szanujecie drzewa, nie szanujecie tego. Wszystko fajnie jest ułożone. A wczoraj naprawdę montowaliśmy filmik dla was do godziny dziewiętnastej i nawet nie chciało już się nam tych kantówek, co tam się zsunęły, brać z ziemi, tylko dzisiaj je ułożyliśmy. Inwestor widział co, cały filmik, nie ma żadnego problemu. Tu chciał, żeby było zrzucone jak najbliżej działki, ponieważ tu jest wąsko, nigdzie indziej nie dało rady tego zrzucić. Przejazd byśmy z-, z-, zablokowali. Tam też nie dało rady, bo tam jest kogoś działka. Także musiało to być tutaj. Jak widzicie, teren jest nierówny, tu jest skarpa, jest spad jakieś siedemdziesiąt centymetrów w dół. No i wiadomo, zsunęło się kilka kantóweczek. Karol naprawdę dobrze się zachował, że tutaj wjechał bez żadnych problemów, trudności. Jesteśmy zadowoleni z jego usług. A to wczoraj było troszeczkę na potrzeby filmu, żeby po prostu, wiecie, trochę zrobić jakby e, no troszkę dramatyzacji, tak? Czy jak to się mówi? Dramaturgii, o. Let's go. Tutaj tak zostaje. Kilka razy trzeba sprawdzić, bo ruszycie teraz róg, uderzycie róg, a tam nam się przechyli. No jest idealnie, tak bym go zostawił. Teraz jak będziemy dosuwać ten, tu to też trzeba sprawdzić jeszcze raz tu, czego nie wypchaliśmy. Jest super. I ciężko, żeby tak zrobić, jeżeli pierwszą warstwę pustaków, pierwszą szychtę tak zwaną, mówi się na to szychta, to wystawicie na, wystawicie, no musicie wystawić po prostu do poziomu, do pionu, do wszystkiego, pierwszą szychtę na zaprawę idealnie, bo później będą wam wychodzić zęby. Nam na razie czasem i tak wychodzą zęby, ząbek jakiś wyjdzie, to tarką po prostu. Tarka jest tam do styropianu i tarką ten suporek ładnie schodzi. Czekaj, tu mogę wystawić jeszcze. Dobra. Zawsze trzeba zobaczyć, czy jest pustak czysty na dole, bo może być jakiś kamyczek przyklejony i później nam się buja tutaj. Dobra. Ten tylko pojadę, żeby narożnik sobie wystawić, a tam już wszystko do sznurka, nie? Także spokojna głowa. Ogarniemy to ładnie. Te pustaki i tak nie są równe, wam powiem, że kurczę, jeden pustak jest ciut szerszy, drugi ciut węższy. Już zauważyłem, kilka pustaków takich dorwałem. Tak jak tutaj, tu mi wystaje pustak, no i tu mi wystaje pustak, jest ciutkę szerszy.
No osiemnaście i trzy ma. Ten u góry osiemnaście, a ten ma trzy milimetry więcej. Od razu to wyczuję. Dobra, ile jest? cztery? No, także to jest, kochani, efekt naszej pracy. Teraz zajmujemy się szalowaniem już nadproży, sklepień. Mamy blaty zrobione takie na osiemnaście, żeby po prostu sobie nie wychodziły za ścianę. Wtedy damy deski z dwóch stron i zalejemy pręty, położymy trzy cztery pręty i zalejemy sobie po prostu e, nadproża, tak? Tak jak tutaj teraz nabiję deskę z boku, deskę, ale to już nie mówię, bo to będzie w kolejnym odcinku, szalowanie nadproży. Także mamy wymurowane na jedenaście, drzwi balkonowe, tu jest to okienko, nie mogę tutaj lecieć z pustakami, bo muszę mieć nadproże. I tak to wygląda, także blaciki nie mogą mieć więcej niż osiemnaście, bo jak damy go do góry, żebyśmy mogli dać deski z dwóch stron. To już w kolejnym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, kochani, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika, zostawcie komentarz. Będę naprawdę zadowolony. Dzień dobry. <laughs> Będę szczęśliwy. Mały tutaj właśnie robi te blaty. Tak to wygląda. A jeżeli macie jakieś pytania odnośnie, chcielibyście, żeby Wam postawił taki domek w odległej przyszłości lub w nieodległej, to piszcie komentarze, to piszcie zapytania na mój adres mailowy amatorka samowolka małpa gmail kropka com i tam proszę pytania o wycenę i tak dalej, i tak dalej. No, jeżeli, tak jak mówiłem, chciałem pozdrowić Tartak Kleba, jest naszym partnerem, można powiedzieć, i także firma Tur- Turkama, wełna mineralna. Linki znajdziecie oczywiście do dwóch firm, do wełny i do desek, do tartaku, więźba dachowa. Linki są w opisie filmiku. Także żegnamy się z widzami. No, do zobaczenia.